Hej, cześć, witajcie z strony MQFT, dzisiaj witam was w poradniku pierwszym z serii jak obrabiać i robić zdjęcia. Pokażę wam, jak robić zdjęcia bezlusterkowcem Canon M50, taki mam aparat, tu macie potwierdzę, mam takie coś założone. EW53. No, <laughs> więc takim aparacikiem będziemy sobie robić swoje zdjęcia. Pokażę wam, jak je obrabiać za pomocą Adobe Photoshop, to będziemy obrabiać rawy za pomocą Photoshopa oraz będziemy na przykład łączyć zdjęcia, tak jak ja zrobiłem to zdjęcie. Tak będziemy zdjęcia łączyć, żeby z dwóch zdjęć wyszło nam na przykład jedno, albo z trzech zdjęć jedno, albo nie mam pojęcia, jakieś dziwne fikumiki, patyki. I dzisiaj wam pokażę właśnie, jak zrobić pierwszy etap, czyli koloryzacja zdjęć. Będziemy sobie przekręcać takie śmieszne suwaczki i będzie nam na przykład z takiego zdjęcia będzie nam wychodzić takie zdjęcie, bądź z takiego zdjęcia będzie nam wychodzić takie zdjęcie. No to różnie będzie już zrobione. Będziemy tam odszumiać, poprawiać obiektyw, czyli mamy normalnie mam taki obiektyw, na przykład w moim Canonie jest taki, taką kulką jest na końcu. I żeby zrobić, żeby on był płaski, mamy w Photoshopie takie coś jak optyka czy optics po angielsku i tam sobie możemy to poprawić do zniekształcenia, żeby to był płaski obraz. Dobra, ja już wam dziękuję za oglądanie tego wstępu, nie przeszkadzam wam już. Możecie oczywiście zostawić subskrypcję z dzwonkiem, tutaj lata czerwony przycisk do subskrypcji oraz zostawić łapkę w górę, tutaj też ja tak mam łapkę w górę. No i wbijajcie na mojego Instagrama, czyli podłoga MQFT podłoga, zapraszam też serdecznie. Wbijajcie też na Instagrama Bracia Kwoda, na którym pojawiają się wszystkie zdjęcia, które robimy właśnie tym aparatem razem z moim bratem. To ja Szymuś, możecie też wbijać tutaj gdzieś. I możecie przysłać mi oczywiście pomysły na najbliższe filmy, które nie będą się łączyć jakoś z poradnikami, z róbką zdjęć, jakieś, nie wiem, takie bardziej lifestyle, bo myślałem też nad zrobieniem czegoś takiego. Mam teraz aparat, mam mikrofon i mogę już to fajnie jakby ładnie nagrywać, gdzieś, nie wiem, chowany itp. itd. Dobra, już wam nie przeszkadzam, oglądajcie film do końca, jeżeli ktoś dotrwa do końca, będzie w podsumowaniu, co macie napisać, żebym przypiął wam serducho pod tym filmem. Dobra, lecimy już do filmu i siema. Dobra, a więc jesteśmy już przy laptopach, w sumie dwóch. Mam tutaj zrobione tak, że sorry, właśnie będzie przez to gorsza trochę jakość, ponieważ mam dwa komputery jakby jednym, mam dwa laptopy, że mam jednym laptopem mam Photoshopa, a na starszym laptopie mam po prostu OBS-a. Robimy sobie dzisiaj dwa zdjęcia z aparatu. Jak wrzucić Photoshopa, to są zdjęcia w formacie CR3, czyli RAW po prostu. To są zdjęcia z tego aparatu, którym właśnie się nagrywam, Canon M50. No i teraz po prostu przyciągamy je nad Photoshopa i tak wygląda pierwsze zdjęcie. To jest normalne zdjęcie, które wam pokażę po prostu jak po prostu je pokolorować. Tu nie ma nic praktycznie do naprawy. Delikatnie coś poprawimy, ale to takie szczegóły. I drugie zdjęcie, w które będziemy wkładać trochę większą ilość naszej uwagi i będziemy tu robić dużo więcej rzeczy. Więc przejdźmy na początku do tego zdjęcia, czy zrobimy taką rozgrzewkę. Po prostu a propos koloryzacji, jak kolorować takie zdjęcia. I tak najpierw zrobimy sobie szczegół, to robię na każdym zdjęciu, nieważne czy są szumy czy nie. To jest mój kuzyn, Call Me Bolek, macie na TikToku gdzieś tu. Redukcja szumu dajmy na 30, delikatnie, żeby nam Nie zepsuło ostrości, delikatnie wyostrzanie, tak minimalnie. I wszystko jest picobello. Później wchodzimy w optykę i widać, tu mamy takie, w rogach mamy takie ciemniejsze miejsca. A to jest spowodowane tym, że nasz obiektyw, tak jak tłumaczyłem we wstępie, jest taki okrągły na końcu, przynajmniej mój, są takie, że są płaskie, różne są obiektywy, ale mój jest taki. I mamy coś takiego jak użyj korekcji obiektywów w optyce w Photoshopie, klikamy to i to załatwia już wszystko. Chyba że chcemy na przykład, jeżeli nam przejaśni strasznie te kąty, to po prostu bierzemy sobie tą winietę i ją zmniejszamy. Ja to ustawię tak mniej więcej na 70, tak mi to pasuje. I co teraz? Mamy już zdjęcie, jakby wszystkie niedoskonałości mamy naprawione. Teraz będziemy się bawić inwencją twórczą, kreatywnością naszą. Po prostu musimy je pokolorować. Nie będziemy tego robić tak jak niektórzy to robią, czyli tak o, patrzcie, jakie fajne zdjęcie, bo ja nienawidzę takich zdjęć. Po prostu odkąd mam ten aparat, zacząłem te zdjęcia kolorować tak, żeby były cały czas bardzo jasne. I to mi się podoba, ten styl taki. No i jak to zrobić? Bierzemy sobie jaskrawość, podnosimy, tak żeby jakby trochę nasycić to zdjęcie. Jaskrawość, nasycenie i zdjęcie od razu wygląda lepiej. Dobra, mamy zdjęcie już, nasyciliśmy nasze zdjęcie. Co robimy dalej? Balans bieli. Nic byśmy tu nic nie musieli zrobić. Że ja sobie chcę minimalnie twarz, żeby była bardziej żółta, tak bardziej w kolorze skóry. Ale zrobiliśmy tyle, tak się różni na razie zdjęcie. Może troszkę jeszcze obniżę to nasycenie skóry, w sensie kolor skóry. Tak to wygląda przed, po. Na razie zrobiliśmy tyle. Co robimy dalej? Kontrast podnosimy, tak dosłownie minimalnie. Później cienie. Na tym zdjęciu mi się fajnie mi się tutaj, jak podniesiemy, to fajnie wygląda. Tak samo czarne sobie, jak mam za dużo, to mam włączony filtr od czarnych i pokazuję, gdzie mam czarny kolor, czyli taki, który jest zero informacji, po prostu jest czarny kolor zwykły. I robimy sobie tak, żeby mi się podoba takie, no około plus 10 mi się podoba. Teraz zrobimy sobie biele. Robimy z białym kolorem tak, żeby dać go jak najbardziej w prawo, ale żeby nam nie wyskoczyło to czerwone, jak włączyć to czerwone, klikamy w to miejsce. I po prostu lecimy w dół, czy są jakieś kropki. Teraz mamy najbardziej jaskrawy, samo ze światłem, pyk. I nie mamy już żadnych, nie jest nic jakby prześwietlone. Teraz możemy sobie jeszcze pobawić się ekspozycję trochę do góry, z umiarem, żeby nie było prześwietlone. Zdjęcie wygląda tak, troszkę jeszcze mógł dać kontrastu, ekspozycję trochę w dół, ale się pobawiłem przejrzystością, przejrzystość delikatnie z tym bardzo, samo z teksturą, tak samo swoje zamówienie, też bardzo delikatnie. No i w sumie to mógłbym nazwać efektem końcowym. Przed, po. To była sama koloryzacja, dosłownie, sama koloryzacja, bez żadnych jakby... Było tam trochę naprawy, ale to tak minimalnie. Teraz przechodzimy do zdjęcia, które będzie znacznie, znacznie trudniejsze. Wyłączę sobie póki co te od prześwietlenia i od ciemnych partii.
I tak, czym się właśnie różni nasz aparat od telefonu? W telefonie jakbyśmy zrobili tak, to zdjęcie byłoby tak zaszumione, że nie moglibyśmy na nie patrzeć. A tu nic. Podnoszę 2, 2,5, 3. Szumów nie ma nadal. Dobra, mniejsza z tym, już sobie podniesiemy to trochę, żebyśmy widzieli szumy i odszumimy sobie to zdjęcie. Szum będzie widać najlepiej chyba na twarzy. No i robimy sobie redukcję szumu. Tak na około 50 dałbym sobie. Kolorowego to samo i trochę wyostrzania, żeby nam to nabrało z powrotem tej właściwości, której byśmy chcieli. Już zdjęcie wygląda o niebo lepiej. Następnie optyka, tak jak wcześniej pokazywałem, korekcja obiektywu, żeby nam to zniekształcenie jakby naprawiła. I dam sobie winietę na 50, przed, po. No i następnie przechodzimy sobie do podstawowych z powrotem. No i co teraz? Ustawiam sobie ekspozycję, żeby nam pasowało. Bym sobie dał tak +1, następnie kontrast. Praktycznie nic bym tu nie ruszał w tym kontraście. Cienie -3. Teraz, żeby wywalić prześwietlenie z chmur, światła oraz biele, ściągamy w dół. Dopóki nam się nie zaświeci tutaj nasz jakby ten. Zwykle świeci nam się to, czyli nie mamy informacji. Teraz cienie, więc zrobimy więcej tak. Teraz jaskrawość sobie to nasycimy oczywiście. Więc zrobimy tego na początku, zrobię to teraz. Trochę jeszcze temperatury z tym sobie tu dołożył. No i chyba to będzie na tyle z tego zdjęcia. No i co? Zdjęcie przed i zdjęcie po. Myślę, że różnica jest kolosalna. I teraz wam pokażę, jak to się obcina. Zaznaczamy sobie z kontrolem zdjęcie, które chcemy wrzucić do obcinania. Klikamy otwórz i otwiera nam się zwykły, normalny Photoshop, najzwyklejszy na świecie. No i co? Czekamy chwilę, aż się nam wszystko załaduje. Zdjęcie, gdy nam się już załadowało do Photoshopa, tu mamy jedno zdjęcie, tu mamy drugie. Tu myślę, że chyba nie ma co obcinać. Można z tego zrobić tylko 4-5 i to myślę, że wystarczy. Mamy portrecik ładny. Z drugim zdjęciem zrobimy sobie to samo chyba, po prostu 4-5. Tylko ja bym jeszcze zrobił tak, że z tej strony sobie trochę zabrał, bo jest tu nie za dużo. Dobra, wydaje mi się, że jest ok. No i co, mamy dwa zdjęcia gotowe. Teraz jak to wyeksportować? Jeżeli chcemy PNG, eksportuj, szybki eksport jako PNG, mamy PNG. Jeżeli chcemy JPG, bo na przykład nasz plik jest za duży, damy eksportuj jako i czekamy. Mamy taki okienko nam się włącza i tutaj sobie wybieramy format JPG i teraz tutaj mamy napis, jeżeli nam się to zdjęcie już załaduje, będziemy nam tu widział napis, ile megabajtów waży nasze zdjęcie. Jeżeli to będzie ponad 25 mega, nie możemy tego wrzucić chyba ani na maila, ani na Messengera. Jeżeli tak, na przykład po nawet wybraniu JPG mamy dalej ponad te 25 mega, mamy tutaj coś takiego jak jakość i przy zmniejszaniu tego będzie nam spadała, no ciężar będzie nam spadał zdjęcie, no wiecie, o co chodzi. No i tyle. No i to było w sumie na tyle z tego poradnika. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Dobra, dzięki i lecimy do podsumowania strzała.
Dobra, więc z tego miejsca chciałem wam ostatecznie podziękować za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się on spodobał i jeżeli byście chcieli więcej oczywiście takich filmów, koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, napiszcie jakiś komentarz pod spodem, będę miał wtedy motywację do robienia większej ilości tego typu filmów. No i co? Oczywiście to nie była jakaś bardzo profesjonalna ta obróbka zdjęć, lecz mam nadzieję, że wam jakoś tam chociaż w minimalnym stopniu pomogłem, żeby rozpocząć karierę waszą w robieniu zdjęć i obrabianiu ich. Jeżeli byście chcieli zobaczyć, jak obrabiać właśnie zdjęcia z telefonu, koniecznie napiszcie o tym w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli byście tak samo chcieli na przykład poradnik łączyć zdjęcia, który też prawdopodobnie się pojawi za niedługo, to też napiszcie o tym w komentarzu, albo jeżeli byście chcieli poradnik, jak właśnie robić zdjęcia, a nie tylko je obrabiać, też koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Dziękuję wam oczywiście już ostatecznie za oglądanie tego filmu, stawcie jeszcze łapkę w górę pod tym filmem, tutaj macie taką, oraz subskrypcję z dzwonkiem, wpadajcie na mojego Instagrama oraz na Instagrama Braciek Foto, a już wam nie przedłużam tego dnia i lecę na lekcję. Dzięki, siema.